Cześć, witam Cię, tu Solverize. Rozwiążemy sobie teraz takie zadanie, a raczej odpowiemy na pytanie, dla jakich wartości alfa ciąg 1/6 sinus alfa, cosinus alfa, tangens alfa jest geometryczny. Ponieważ tutaj pojawia się nam tangens alfa, który jest nie zawsze określony, nie dla każdego alfa, to musimy zapisać dziedzinę tutaj w tym zadaniu, mianowicie alfa nie może być taką liczbą postaci pi drugich plus kpi, gdzie k jest całkowity, dlatego że właśnie w takich przypadkach tangens nie istnieje. No i teraz mamy tutaj trzy liczby. Tutaj jest jakaś liczba a1, tutaj jest a2, no i tutaj jest a3. I te trzy liczby mają tworzyć ciąg geometryczny. Wtedy musi być spełnione takie prawo, że a2 do kwadratu to się równa a1 razy a3, czyli kwadrat środkowego wyrazu musi być iloczynem wyrazów skrajnych. No to sobie podstawiamy za a2 cosinus alfa, czyli mamy cosinus kwadrat alfa, to się równa 1/6 sinus alfa razy tangens alfa. Z kolei wiesz, że jest takie bardzo proste i podstawowe prawo trygonometryczne, które pozwala nam zamienić tangens na sinus alfa nad cosinus alfa. Ja teraz właśnie skorzystam z tego prawa i zapisuję sobie tangens w takiej postaci. No, żeby się uwolnić od ułamka, to mnożę obie strony przez cosinus alfa i wtedy mam tutaj cosinus do trzeciej alfa to się równa 1/6 sinus kwadrat alfa. I jeszcze sobie pomnożymy przez 6, żeby się pozbyć drugiego ułamka. No to mamy 6 cosinus do trzeciej alfa, natomiast po prawej stronie ja sobie od razu zamienię sinus kwadrat alfa z jedynki trygonometrycznej na 1 odjąć cosinus kwadrat alfa. W ten sposób zyskuję to, że mam po prostu w całym tym równaniu tylko jedną funkcję jednego kąta, mianowicie cosinus alfa. I teraz wystarczy sobie wszystko przenieść na jedną stronę, tutaj będzie plus cosinus kwadrat alfa minus 1, to się równa 0 i wykonać takie proste podstawienie t to się równa cosinus alfa, przy czym t musi być liczbą z przedziału domkniętego od minus 1 do 1, bo tylko takie wartości przyjmuje cosinus, żeby otrzymać równanie tego rodzaju. 6t do trzeciej dodać t kwadrat minus 1 to się równa 0. No i teraz oczywiście mamy tutaj równanie wielomianowe, możemy posłużyć się metodą dzielników. Jeżeli jakiś ułamek typu p nad q ma spełniać takie równanie, no to licznik p musi być dzielnikiem jedynki, mianownik q musi być dzielnikiem szóstki. No to możesz sobie sprawdzać liczby typu plus minus 1, plus minus 1 druga, plus minus 1 trzecia, plus minus 1 szósta. No spróbujmy jedną drugą. Ja od razu użyję Hornera, żeby tutaj podzielić ten wielomian przez taki dwumian t, odjąć 1 druga. No więc konstruuję sobie tą tabelkę, taką na przykład dwuwierszową. Tutaj sobie wpiszę tą liczbę 1 druga. No i teraz co otrzymuję? Tutaj przepisuję 6, 1 druga razy 6 to 3, plus 1 to 4, 1 druga razy 4 to 2, plus 0 to 2, 1 druga razy 2 to 1, I plus minus 1 to będzie 0, tak jak powinno wyjść, czyli skoro reszta wyszła 0, to z twierdzenia Bezuta widzimy, że rzeczywiście 1 druga jest pierwiastkiem tego równania. Iloraz z dzielenia jest następujący: 6t kwadrat plus 4t plus 2 to się równa 0. Jak obliczymy sobie tutaj deltę, to widzimy, że to będzie 16 minus 48, czyli ta delta jest ujemna. Nie ma następnych pierwiastków. Jest tylko jedno t, które spełnia to równanie, to jest t1 druga. Ono należy do tego zakresu od minus 1 do 1, no więc mogę sobie napisać coś takiego, że cosinus alfa to się równa 1 druga. Liczby, które spełniają takie równanie, to alfy tej postaci pi trzecich plus 2kpi lub z uwagi na parzystość kosinusa to będzie minus pi trzecich plus 2kpi, gdzie nie zapominajmy o tym, żeby napisać, że k jest liczbą całkowitą. Czy takie liczby spełniają tutaj nasze założenie, czy należą do dziedziny? Oczywiście, bo żadna z takich liczb nie jest w postaci pi drugich plus kpi. Z drugiej strony dla takich alfa wszystkie te wyrazy tego początkowego ciągu, czyli a1, a2, a3 są różne od zera, no bo dla liczb tej postaci żadna z tych funkcji trygonometrycznych sinus, cosinus, tangens się nie zeruje i to oznacza, że spełniając tego rodzaju warunek i będąc różnymi od zera, tutaj sobie możemy napisać a1, a2, a3 różne od zera, jesteśmy pewni, że te liczby tworzą ciąg geometryczny. Gdyby okazało się, że któraś z nich jest równa 0, na przykład a1 i a2 są równe 0, a a3 nie jest równe 0, no to wtedy ten związek byłby spełniony, ale ciąg taki nie byłby geometryczny. Więc bezpiecznym warunkiem jest to, aby te liczby były niezerowe i tutaj właśnie ten warunek jest spełniony, zatem one tworzą ciąg geometryczny. No i oczywiście mamy tutaj już zapisaną odpowiedź, dla jakich alfa. Właśnie tak jest. Dzięki za oglądanie tego filmu. Zapraszam Cię do następnego mojego filmu.